Obrażony on na ciebie, a ty na niego. I zobaczymy, co on by chciał tobie powiedzieć, a co ty chciałabyś mu powiedzieć. Ale każdy milczy w tym wszystkim. Zobaczymy, w jakich ty jesteś energii i czy ten rozkład jest konkretnie do ciebie pasujący, tak? Dobra, w jakich energiach jest dziewczyna, która to ogląda? No powiem tak, ty myślisz o tym mężczyźnie, ty jednak chcesz być z nim w związku, od ciebie tęsknota, ty z jednej strony czujesz, że to ten mężczyzna, którego ty chcesz, ale on jest taki trochę powolniej, powolniej jak ty. Ty jesteś szybka, ty chcesz od razu, wszystko dawaj, okej, i już. A on taki, muszę pomyśleć, swoje uczucia on bardzo nie otwiera i on na razie tak jakby czeka. No co ty czekasz? Aha, on, człowiek, który nie lubi pokazywać swoją słabość w tym, że on może powiedzieć tobie coś o sobie, ale takim bardzo swoim, nie? Który on nikomu nie mówi. A on rozumie, że z tobą on musi to zrobić. O, ty jesteś takim człowiekiem, że ty chcesz to wiedzieć, a on taki, że zamyka się, a on rozumie, że dla niego jest problem, żeby otworzyć się człowieku obcemu, może nie obcemu, a możliwe to, że jakby dla niego to jest tak, jego to jego w środku i już, on nie chce otwierać się i on zawsze nosi taką możliwą maskę trochę człowieka, który jest stabilny, niezależny, taki silny i on tak chce pokazywać dalej, chociaż sam po sobie możliwe być taki mężczyzna, który jest wrażliwy i taki i zazdrosny, i obraża się, nie? Tak jak teraz w tej sytuacji, że obraził się, nie? No i taka sytuacja. Dobra, poznała twoją taką sytuację podobną, no to możemy dalej próbować. Dobra. Obrażone jesteście i on, i ty. Chociaż ty, widzę, tak na luzie to tak było. Ty wiesz, że będziesz z nim. Takie uczucia mam po tych kartach. Dobra. Obrażony ty i on. Co on tobie chciałby powiedzieć? Tako wprost. Ja chcę z tobą spotkać się. Ty. Między nami nie ma rozmów. Dlaczego? Ty, bo ty obrażona, nie? I ty pytasz, dlaczego nie ma rozmów, dlaczego ty tak jest, dlaczego tak teraz takie dzieje on. Ty wiesz, ja cię kocham i ja chciałbym z tobą mieć związek stabilny. Stabilny. Ja czuję, że to ty.
Nie rozmawiasz. Już postawię kropkę. Ja już zmęczona tym wszystkim. Twoja taka reakcja, nie? Że po prostu ty chcesz być szczęśliwa, a nie męczę się tymi rozmowami i że koniec między wami, nie? Jakoś tak. O to. Dobra, on. Ty dla mnie jesteś bardzo cenną. Dlaczego ja cię tak kocham? Nie rozumiem tego. Ty mówisz. Ale karty nie? <laughs> Ty mówisz, mi ta miłość boli. Ja już nie wynoszę tego po prostu. Mi jest ciężko, a ty mnie nie rozumiesz. Ja chcę, żeby ty to wszystko mi mówił. Ty nie gadasz mnie, ty sam w sobie coś trzymasz. Dlaczego tak jest? Mi to boli. On. Ja o tobie zawsze myślę. Dlaczego tak jest? Ja po prostu w szoku jestem. On w szoku jest, dlatego że u niego cały czas w tej głowie. Ty. Ja jestem zła na ciebie. Albo ty zmieniasz się i zmieniasz swoje podejście do mnie, albo po prostu ja nie wiem, co to będzie. Ty też czasami umiesz manipulować tym wszystkim. No on myśli, że to już koniec, powiem, że on tak pomyśla. Dobra, on. My jesteśmy na odległość, ja to rozumiem. Ty. Ty możesz być mężczyzną takim, który po prostu pomyśla i działa. A nie ja to myślę, ja to muszę działać, bo muszę być silną, chociaż już zmęczona tej siłą i być ten silną kobietą. Ja chcę też wyluzować, ja nie chcę być mężczyzną w tym związku. Ja chcę być przy mężczyźnie, ja chcę być obok mężczyzny, który mi poprowadzi. On. Ja mężczyzna jestem stabilny. Ja cię to pokażę. Niezależny, stabilny, wiadomo. Możliwe też pokazywać swój charakter. Ty chcesz mężczyznę, którego wcale taki, żeby pokierował po prostu tobie. Ty możliwe tego nie pokazujesz, no ty tego chcesz. Ty tego chcesz, żeby on poprowadził, można powiedzieć, związek. Okej, ty. Ja chcę, żeby ty przyjechał do mnie. On.
Ja czuję, że ty jesteś blisko osoby, ale przy tobie ja czuję się jakimś chłopaczkiem, który nie działa po prostu, który chce, ale nie działa. I który obraża się, nie? Ty. Trzeba rozmawiać. Rozumiesz to czy nie? Rozmowa jest najlepszym tym wszystkim w tym związku. On. Ja poczekam. Ja poczekam, żeby ty uspokoiła się, żeby nie denerwowała się, żeby... Muszę czas. Muszę minąć czas, żeby ja mógł z tobą spokojnie porozmawiać. Ty. Ja już rozczarowana wszystkim. Ty mi tyle czasu nie dajesz pewności, że ja po prostu nie wiem, co dalej. I ja nie chcę. Ja chcę pewności w życiu, ja chcę mieć taką, zapewnić pewność w tym, że obok mnie mężczyzna, który da mi to pewność. A ja jestem rozczarowana tym wszystkim, tymi rozmowami między nami. Okej. On. Poczekaj, znowu. On sam, ja powiem tak, on sam z sobą walczy. Z jednej strony on cię kocha, a z drugiej strony on walczy sam ze sobą, nic nie robić. O to jakoś tak. On rozumie po prostu, że ty jesteś zła i on musi czekać, bo on chciałby działać. Ale z drugiej strony on rozumie, że ty jesteś zła na niego, on musi poczekać. Ja muszę poczekać, on mówi. Ja muszę poczekać, odczekać, bo tak muszę być. Ty. Ja chcę być twoją kobietą. Ja jestem, prawie jestem twoją kobietą i ty to wiesz, że my pasujemy jedno do drugiego. My podobne jesteśmy, nas i zainteresowania możliwe podobne, możliwe to, że ja pokazuję swój charakter, to dlatego, że ty jakoś tak robisz, że powodujesz we mnie takie zmiany, że ja nie jestem taka, jestem kobieta, która jest stabilna, niezależna, która docenia siebie tak samo jak i ty. Dlaczego ty to robisz? Że ja jestem rozczarowana tym wszystkim. On. Bo ja manipulator trochę, ja jestem zazdrosny i nic nie mogę z tym wszystkim zrobić. Ty. Do niego. Ty jak dziecko. Ty jak dziecko, ty po prostu zachowujesz się jak dziecko. Ty nie zachowujesz się jak dorosły mężczyzna, zachowujesz się jako dziecko. On. Ja czasami myślę, że my wcale różne jesteśmy. No całkiem z jednej strony podobne, a z drugiej strony całkiem różne i takie uczucie, że zainteresowanie może być tylko z jednej strony, z mojej strony, a ty jakoby nie chcesz ze mną być. Ty. Ja chcę zmian, a ich nie ma. On. Ja cię kocham. Ty.
To działaj. To działaj. Ja pomyślę, możliwe ja dam tobie szansę, ale ja muszę bardzo pomyśleć, bo ja mam takie odczucia, że nie chcę już tych zmian, niech zostaje tak, jak jest między nami. Z jednej strony chcę, a z drugiej strony jestem zła na ciebie, że ty nie działasz. On. Ty będziesz moja. Ty. Ja chcę z tobą porozmawiać. I już. On. Ja chcę być z tobą i ja do ciebie przyjadę i ty będziesz moja. I tylko moja. Ja sama siebie bardzo doceniam i musisz ze mną porozmawiać i docenić mnie też. No ciekawy rozkład, powiem, że powiem tak, tutaj już zobaczymy takie, będzie droga, będzie, bo przez tęsknotę on po prostu nie poradzi ze sobą i zacznie działać, nie? Bo tutaj tak jakby między wami nowe. No ty już jakoby, ty wiesz, plus minus, możliwe ty jesteś w energiach takich rozczarowania, że ty po prostu zła na niego, wszystko, ale ty wiesz, że on zacznie działać. Ty plus minus gotowa na to, że gdzieś tam głęboko w sercu dać mu ten szans. No ty zobaczysz, co on będzie robić, na jego zachowanie jakoś tak, bo na razie nie macie tych rozmów takich, które ty potrzebujesz. Ja widzę, ty chcesz rozmawiać, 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 żeby zobaczyć tego mężczyznę, a on na razie tylko pokazuje jakoś swoją miłość, tylko jakoś dziwnym sposobem. O, ale zacznę działać plus minus na lato już to nie będzie długo, to szybka taka akcja <laughs> będzie, nie? I pokażę swoją miłość, bo bardzo tęsknię za tobą.